Tu, tu, o, tu jest dziura. Się wystraszyłem, kurde. I ten dźwięk, puf, jeżeli w, jak koło wejdzie, tu, nie jakimiś drutami, jakimiś dziwnymi rzeczami. Jest załatana, jest tak. Co jest najlepsze, co może być, sprawia dużo frajdy zawsze. Rozstrzeliła się mi na zakręcie. Materiał na kolejny film. Jak łapać, łatać tublesy, bo widzę osób, że dużo osób o tym nie wie. To jakieś głupie pojęcie, zjedziemy z trasy. Slow puncture się zrobił. A, i mi zrzuciło na zakręcie oponę, bo słyszałem, jak się chwilowo rozszczelniła. Jest tutaj. Widać? Tu. Jest załatane z boku. Tu, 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 tu jest dziura. Czy już załatana? Nie wiem, czy na GoPro to widać. No, zaraz wezmę. A, powinno być widać. Tu, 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 o, tu jest dziura, tu. Jest załatana, jest takie e, błotko się zrobiło. No dobra, dopompowujemy, lecimy dalej na trening i tyle. I przy okazji, kurde, pompka pozabezpieczana. A jak? Syfem, moja najlepsza pompka, mam ją kurde z dziesięć lat. Bo w niej o to chodzi, że jest bardzo lekka, bo jest z plastiku, zajebiście nadaje na M T B i jest teleskopowa. O, ponad dziesięć lat, kurde, z piętnaście będzie, jeżdżę, nie jeżdżę z nią od bardzo, bardzo długiego czasu. Wiadomo, że tam idealnie na dwa bary sobie nie napompuję ręcznie, bo to dwudziestka dziewiątka to się pompuje dwa dni, no ale tak, żeby dokończyć trening jak najbardziej. Kurde, problem jest właśnie z tymi Wiktoriami taki, że jak na Szwalbę jeździłem na przykład na jeden sześć mniejszym, to ścianki boczne były tak sztywne, że nic się nie działo, a jak jeżdżę na Wiktoriach poniżej jeden osiem, to już mi spiernicza już e, felga w swoją stronę ponad jedną. Przejedziemy się kawałek, bo takie, takie dziury z boku mają to do siebie, że lubią puszczać. Dobra, jest nawet chyba więcej niż jeden osiem. Oh, dobra, targamy dalej. Fajnie było. Teraz niestety musimy dać to do kieszonki. Ja nie lubię nic z kieszeni. Dobra. Targamy dalej, panowie. Czasami tak bywa, że łapiemy kapcia, że to się zdarza, ale lepiej, żeby to się zdarzało na treningach niż na zawodach, chociaż takie rzeczy też się zdarzają. Wracamy do domu, ujęcia teraz z domu, jak się łata, jak się łata moim sposobem. Pamiętacie, że są właśnie, jedziecie z oponą na przykład do wulkanizatora, to pan, to pan wulkanizator ma takie dłuto, czy tam jak to się nazywa, i takie zakleja to, później obcina. To działa w traktorach, to działa w <laughs> samochodach osobowych, ale jest problem, żeby to działało w rowerach. Takie jest moje zdanie, takie jest moje doświadczenie, więc zobaczcie, jaki trik przygotowałem dla Was, żebyście tego nie żałowali i żeby to było zrobione tak, żeby nie sprawiało więcej problemów. Jeżeli dziura jest z boku, jak w tym przypadku, no to to jest bardziej skomplikowane i trzeba to załatać właśnie tym sposobem, bo innego sposobu nie odkryłem, który by działał, więc standardowe łatki są od lat i to po prostu najlepiej działa. A więc zapraszam na relację z domu, żebyście zobaczyli, co konkretnie uczyniłem, jak załatać dziurę, żeby już nie wracała, żeby już nie mieliśmy z tym problemu, jak to jest w przypadku z tych drutów i z tych tak No trudno, wiecie o co mi chodzi, no. Zapraszam do oglądania. Dobra, teraz taka rzecz, o której pewnie, o której pewnie nikomu nie trzeba przypominać, czyli kulturalnie ściągamy tylne koło. Jeżeli tam mamy kapcia, tak to robimy, to już raczej... Yeah! Jak już widzieliście we wcześniejszym filmie, dziura jest tutaj. Teraz możecie ją dokładnie zobaczyć. Dziura jest tutaj, jest załatana, jak widać. Jakby widać, że schodzi do półbara, czyli coś tam ucieka, czyli ją trzeba załatać po swojemu, dobrą stronę, tak jak się to powinno robić. Więc ściągamy oponę, mleczko możemy odsiączyć. To już raczej nie powinienem nikomu mówić, jak ściągać oponę. Pierw spuszczamy powietrze do końca, bo to wiadomo. Rozszczelniamy ją. A! Akurat jeżeli to jest na, na ściance, to robimy z tej strony, która jest ścianka, żeby fajny był do tego dostęp. O dziwo, może nam się nie uda całej zrzucić, to wtedy nie będziemy musieli problemy z mleczkiem, ale do tego nam potrzebna jest łyżka do opon, którą gdzieś położyłem. A, te opony są za ciasne i nie da się tak zrzucić jednej strony. Zrzucamy ją całkowicie do końca. Możecie powiedzieć, że opona jest brudna. Nie umyłem ją do filmu, ale też był taki plan, bo bym wtedy zmył jakby tą dziurę, więc pod, dlatego jej nie myłem. Pamiętam, że jak ją zakładałem, to były tak pieruńsko ciasne opony, że aż bym się bał, co by było, jakbym kapcia złapał w trasie. Złapałem, ale złapało. No jedentki ze sobą M T B nie wożę, jak jeżdżę obok miasta. Nie chcę też zrzucać całej opony, bym musiał się bawić z mleczkiem, dlatego nie chcę. Dobra, tu mamy naszą dziurkę, przetarcie. To ono jest dokładnie w miejscu tym, nad, nad lit. Szukajcie zawsze, zawsze jakichś znaczników. Tym razem, tym razem to jest nad literą T tutaj, więc po drugiej stronie będzie to tu. Więc wycieramy dokładnie oponę, bo wiadomo, teraz Wam pokażę dół opony. Dół opony mamy nierozszczelniony, więc mleczko nam jak nie uciekło jakby, tylko wrzuciłem oponę do rowka do środka, a zajmujemy się górą tam, gdzie jest kapeć, bo ważne jest to, żeby też oszczędzać, oszczędzać nasze mleczko. Tu, tu w tym miejscu mamy dziurę. No i klasycznie, to co, to co kosztuje tanio, w każdym zestawie, jak już mówiłem, łatka, kawałek blaszki i klej, nie jakimiś drutami, jakimiś dziwnymi rzeczami. Nigdy nie umiałem tym załatać kapcia. To moim zdaniem to się nadaje do traktorów, a nie do łatania kapci, bo to jest rower, a nie traktor. Dobra, oczyścimy to w miarę standardowo, tak jak łatamy ten, czyli smarujemy. Gdzie to kurde jest? Tu. Smarujemy klejem, smarujemy. Tak robiłem zawsze, pamiętam, jak robiłem zawsze tym drutem, tym drutem do traktorów, to był problem z tym, że i tak łapałem kapcie, nie umiałem jakoś to łatać, to moim zdaniem opona M T B jest za bardzo elastyczna, żeby to tym robić, więc tutaj po prostu smarujemy, jak w instrukcji chwilę czekamy i nakładamy naszą łatkę.
Czemu bo nie, nic się nie stanie nikomu. No i przyklejamy kulturalnie naszą łatkę, tak? To już chyba każdy wie, jak robić wulkanizacyjną. O, nad literą T, czyli tutaj. Paf, niech tylko złapie kształt. O, o, o. Możemy ją trochę pogładzić, pomóc jej, tak? Trochę się odkleja, dobra. Nie będę obracał na drugą stronę. Możemy też na łatkę dać, żeby ten klej się trochę tak rozpuścił. Ten klej, ta łatka się rozpuściła względem kleju. I uwierzcie mi, ten sposób działa, jeżeli to zrobicie dobrze. Pamiętajcie o tym, że łatka się wulkanizuje pod wpływem ciśnienia, także jak ona, jak tam przyklejacie ją i się do końca nie dolepi, to nie znaczy, że ona nie będzie działała. Po prostu nie próbujcie jej odlepiać. Zawsze możecie ją po-, po-, posmarować jeszcze dodatkowo, dodatkowo klejem, bo ten klej troszeczkę ją rozpuszcza i, i zawsze możecie po prostu zostawić tą folię i to nie ma z tym przypału i tak jadę i tak będę jechał kolejny maraton na tej oponie z tą łatką, a więc... Teraz nie będę już opony wywijał do drugiej strony, niepotrzebnie, jak tam jest łatka. Dobra, teraz wiemy, gdzie jest dziura, ona jest tutaj nad literą T, pyk, walimy łatkę. No i tak trzymamy dociśniętą, aż nam ładnie wszystko przy-, przylgnie, aż tam dobrze sklei, aż nam się troszkę łatka rozpuści i będziemy mogli ściągnąć bezpiecznie folię. A więc czekamy chwilę. Oparłbym gdzieś koło, ale mam tylko ścianę białą, <laughs> więc tego nie zrobię. Jak wiemy, łatka, łatka się wulkanizuje, jak ma powietrze, bo to jest samowulkanizujące, jakby nie było, więc nie będziemy tego rozklejali. Czy ja to mogę pokazać? <laughs> Widać, jest łatka. Przy okazji widać, że jest mleczko, żeby nie było, że udaje. Dobra, a teraz uszczelniamy koło, co jest najlepsze, co może być. Sprawia dużo frajdy zawsze. <laughs> I ten dźwięk, puf, jeżeli w, jak koło wejdzie. Teraz opona do rowków, do środka. I teraz powinna się fajnie nałożyć, jeżeli opona jest w rowku, to wtedy ma odpowiednią długość. A! O co chodzi, że w rowku, że jak zakładacie, to opona ma być tak w rowku, widzicie? Tu w środkowym rowku po całej długości. Wtedy najprościej zrobicie to bez kombinowania, nawet bez łyżki. No i teraz najpiękniejsze, tak muszę oprzeć o ścianę, ale tu mam kawałek papieru, czyli pompowanko takiej opony. Dobra, spróbujmy u góry, bo jej coś nie pasi. Naciągnijmy ją dobrze i lecimy z tematem. Coś tam zaczęło wchodzić. O, wchodzi. Ulubione strzały. Ten, kto zakłada M T B. No to zmyć od razu, bo później się klei. Jeszcze się wystraszyłem, kurde.
To znaczy, że ranty wchodzą. Dźwięk, który jest zbawieniem dla tych, co pompują tublesy. Dwa bary i na tym zakończymy. <laughs> Ja Was zapraszam do kolejnego odcinka. To był mój sposób, jak, jak załatać dziurę. W ogóle, w ogóle dzieciak mnie z daleka zaczepił, znaczy krzyczał z daleka, czy ja robię YouTube, bo mikrofon, kurde, mikroport gdzieś tam w kieszeniach pochowane, kable wystają, <laughs> gimbal i haja, i haja jazda. Udowadniam Polakom, chociaż im trudno jest cokolwiek do udowodnienia, że w Holandii da się uprawiać kolarstwo górskie. <laughs> Pamiętajcie o subskrypcjach, o łapkach w górę, o komentarzu, jeżeli macie inne zdanie, a więc rozpatrzymy wniosek i ewentualnie nagramy nową wersję. A ja Was żegnam i zapraszam do następnego odcinka.